W komentarzach padło ciekawe pytanie odnośnie legitymowania i kto ma rację, audyt obywatelski czy prosto o prawie. A może czas rozwiać wątpliwości? I już słyszę ten kwik ludzi, dla których policjant jest niczym wszechwładny heros zstępujący z Olimpu, niczym perła rzucona przed wieprze. Witam serdecznie. Nieudzielenie dowodu osobistego policjantowi. Fakty i mity. Mamy oczywiście piątek, piąteczek, piątunio, czyli tym razem lekko, łatwo i przyjemnie o wieloletnim sporze wokół sprawy, do której pasuje stwierdzenie, że robi się z igły widły. I obserwując filmy z czynności legitymowania przez policjantów. No, na początku to było nawet zabawne. Teraz widać, że część osób usiłuje naśladować audytora i tu prośba, jeżeli ktoś to robi, to niech to robi naprawdę dobrze, co samo w sobie nie jest naganne, ale może powodować pewne trudności. A mnie bardziej niż nieświadomość obywatela przeraża brak właściwych wniosków po stronie policji. Ale to świadczy tylko o tym, że ta kontrola społeczna jest niezbędna, aby funkcjonować w tym państwie. Skoro policja łamie prawo, legitymując przypadkowe osoby, to logicznym jest, że nie będzie przyzwolenia społeczeństwa na takie lekceważenie prawa przez organ, który powinien stać na jego straży. I z jednej strony mamy sytuację opisywaną przez szereg czasopism o tematyce prawnej, chociażby na przykład portal Lege Artis. Policjant bezzasadnie żąda okazania dokumentów, odmowa nie jest wykroczeniem. Jest to artykuł z czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, napisany przez pana Olgierda Rudaka. Odmowa okazania dokumentów tożsamości na wezwanie policjanta jest karalna. To oczywista oczywistość, czyli nikt mnie nie przekona, że białe jest białe, a czarne jest czarne, jak mawiał klasyk. Co jednak w sytuacji, gdy żądanie wylegitymowania się jest bezprawne? Czy odmowa podania swoich danych wówczas także będzie kwalifikowana jako wykroczenie? I mamy przywołany w artykule wyrok Sądu Najwyższego z trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dwa K K czterysta dwadzieścia dwa przez dwadzieścia. W sytuacji, gdy funkcjonariusz organu państwowego lub upoważnionej do legitymowania instytucji żąda podania wskazanych w przepisie danych osobowych, w wypadku gdy nie ma do tego podstawy prawnej, obywatel może odmówić podania danych osobowych bez konsekwencji prawnych.
Sprawa ta dotyczyła kobiety, która podczas manifestacji trzymała transparent o zanonimizowanej treści. Dość rzec, że we wniosku o ukaranie policja stwierdziła, że napis znajdujący się na transparencie mógł znieważyć kierownictwo policji lub kierownictwo Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, przez co konieczne stało się ustalenie tożsamości kobiety dla ewentualnego wszczęcia postępowania karnego dotyczącego zniesławienia. No, tak jakby sama konferencja prasowa pana ministra z tą klaczą czy, czy krową, nieważne, już sama nie zniesławiała samego ministerstwa, prawda? Jednak ta pani odmówiła wezwania do wylegitymowania się i odmówiła okazania dokumentów, co zakwalifikowano jako wykroczenie z tego słynnego artykułu sześćdziesiąt pięć paragraf dwa kodeksu wykroczeń. Czyli mało tego, sprawczyni jeszcze została zatrzymana. Sprawa trafiła do sądu. Sąd stwierdził, że sprawa jest na tyle jasna, że śmiało można wydać wyrok nakazowy. Jej czyn wyceniono na grzywnę w wysokości dwieście złotych i na poczet kary zaliczono okres zatrzymania. Czyli niewylegitymowanie się wiąże się z tym, że mogą nas zatrzymać. W każdym razie, to czy zasadnie, czy też nie, to idźmy dalej. Odnosząc się do wniesionej przez Rzecznika Praw Obywatelskich kasacji, Sąd Najwyższy stwierdził, że co do zasady każdy ma obowiązek wylegitymować się na żądanie policjanta. O tym, czy osoba na przykład powszechnie znana może wprowadzić policjanta w błąd co do swojej tożsamości, to już jest inna sprawa. Jednakowoż artykuł sześćdziesiąty piąty Kodeksu Wykroczeń nie może być rozumiany jako obligujący obywatela do okazania dokumentów tożsamości lub podania swoich danych w każdych okolicznościach, jeżeli funkcjonariuszowi brak podstaw do domagania się okazania dokumentów, jeżeli żądanie jest bezpodstawne, można odmówić bez narażania się na sankcje. Jest to wyrok Sądu Najwyższego z dwudziestego ósmego października dwa tysiące jedenastego roku, trzy K K dwieście dziewięćdziesiąt jeden przez jedenaście. Natomiast sama sprawa z transparentem, ona jest o tyle specyficzna, że y, pokazuje ten problem, z którym mamy do czynienia. My możemy być na sto procent pewni, że mamy rację, ale nie uchroni nas to przed zatrzymaniem, przed sprawą, gdzie będziemy tłumaczyć się przed sądem. I nierzadko musi to trafić aż do Sądu Najwyższego, aby pokazać, że jako obywatel to my mieliśmy rację. I pytanie, czy mamy na tyle Nie tylko odwagi, ale przede wszystkim samozaparcia, aby przejść przez całą tę ścieżkę. I co więcej, trzeba mieć na uwadze, że funkcjonariusz, który próbował wylegitymować manifestantkę, która korzystała z konstytucyjnie gwarantowanej wolności słowa i prawa do krytyki, a przecież te granice w stosunku do polityków są zdecydowanie szersze, w tej sytuacji ona została po prostu, mówiąc krótko, spacyfikowana na podstawie działań policji, które nie miały prawa mieć miejsca w sytuacji, gdzie mówimy o demokratycznym państwie prawa. Bezwzględne egzekwowanie ochrony interesów jednostki oraz uznanie, że osoby pomawiane mają absolutne i niepodlegające ograniczeniom prawo do ochrony ze strony państwa, które reagować ma na pomówienia za pomocą prawa karnego, byłoby niezasadne z punktu widzenia istoty społeczeństwa demokratycznego, w którym wolność wypowiedzi ma charakter fundamentalny. To jest cytat oczywiście z wyroku Sądu Najwyższego. Z tego względu Sąd Najwyższy uznał, że zamiast wydawać wyrok zaoczny, sąd powinien w tej sprawie wnikliwie zbadać sprawę na rozprawie, zaś takie naruszenie artykułu dziewięćdziesiątego trzeciego Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia skutkuje uchyleniem orzeczenia i zwrotem do ponownego rozpoznania. I autor artykułu zamiast komentarza pisze, że podstawą do legitymowania nie jest wyłącznie stosowny przepis ustawy o policji plus ewentualna formułka, że to w związku z wykrywaniem i zapobieganiem przestępstw i wykroczeń. Podstawą do żądania okazania dokumentów musi być konkretna sytuacja, która uzasadnia zastosowanie takiego środka. I warto jeszcze dodać, że aparat przymusu państwowego nie powinien być w żaden sposób angażowany w spory, które w gruncie rzeczy mają charakter prywatny, bo i oskarżenie, i pomówienie co do zasady wymaga wniesienia prywatnego aktu oskarżenia. A z drugiej strony, drodzy Państwo, mamy na przykład pana i władcę, któremu wydaje się, że wszystko może, czyli nosi mundur i jemu już wszystko wolno, a tymczasem sam przepis artykułu sześćdziesiątego piątego Kodeksu Wykroczeń nie powinien budzić aż takich kontrowersji. Czyli mamy paragraf pierwszy. Kto umyślnie wprowadza w błąd organ państwowy lub instytucję upoważnioną z mocy ustawy do legitymowania, co do tożsamości własnej lub innej osoby, co do swojego obywatelstwa, zawodu, miejsca zatrudnienia lub zamieszkania, podlega karze ograniczenia wolności lub albo grzywny. I paragraf drugi. Tej samej karze podlega, kto wbrew obowiązkowi, i drodzy Państwo, szczególna uwaga, kto wbrew obowiązkowi nie udziela właściwemu organowi państwowemu lub instytucji upoważnionej z mocy ustawy do legitymowania wiadomości lub dokumentów co do okoliczności wymienionych w paragrafie pierwszym, I drodzy Państwo, oczywiście wiadomo, podlega karze i tak dalej. Natomiast pytanie jest inne. W tej sytuacji, w której jesteśmy, też nie jest powiedziane, że zawsze i wszędzie to my będziemy mieli rację. Nagle może się okazać, że od części zarzutów będziemy uniewinnieni, a rykoszetem oberwiemy, bo jednak mieliśmy możliwość i obowiązek udzielenia dokumentu potwierdzającego naszą tożsamość. Tak jak przykładowo sprawa sądu z Nysy. Znaczy sprawa przed sądem w Nysie. Wyrok Sądu Rejonowego w Nysie to był piątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, dwa W czterysta dwadzieścia siedem łamane na dwadzieścia jeden i Sąd Rejonowy w Nysie, Wydział drugi Karny, sekcja do spraw wykroczeń, po rozpoznaniu pierwszego i dwudziestego drugiego czerwca, szóstego lipca, siedemnastego sierpnia, dwudziestego ósmego września, dziewiętnastego października i piątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na rozprawie sprawy P Z, S W, wiadomo, anonimizacja obwinionego o to, że w dniu dwudziestego trzeciego grudnia koło godziny dziewiętnastej pięćdziesiąt w miejscowości K, będąc w miejscu ogólnodostępnym, nie stosował się do nakazu zakrywania ust i nosa. Czyli to jest o czyn z artykułu sto szesnaście paragraf jeden a Kodeksu Wykroczeń w związku z artykułem z paragrafem dwadzieścia siedem rozporządzenia Rady Ministrów z dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Punkt drugi. W tym samym miejscu i czasie spożywał alkohol w miejscu publicznym. To jest o czyn z artykułu czterdzieści trzy ustęp jeden ustawy o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alko-, alkoholizmowi. I punkt trzeci. W tym samym miejscu i czasie umyślnie nie podał swoich danych osobowych organowi upoważnionemu z mocy ustawy do legitymowania. To jest o czyn z artykułu sześćdziesiąt pięć paragraf jeden Kodeksu Wykroczeń. I tak, sąd uniewinnia od popełnionych czynów opisanych w punkcie pierwszym i drugim występku. Punkt drugi wyroku uznaje obwinionego za winnego popełnienia czynu opisanego w punkcie trzecim części wstępnej wyroku, to jest wykroczenie z artykułu sześćdziesiąt pięć paragraf dwa Kodeksu Wykroczeń i za to na podstawie artykułu sześćdziesiąt pięć paragraf dwa Kodeksu Wykroczeń w związku z artykułem trzydzieści dziewięć paragraf jeden i, i dwa Kodeksu Wykroczeń wymierza mu karę nagany. I drodzy Państwo, no picie i maseczki, tak jak sąd, darujmy sobie, bo źle się pije przez naryjnik, a denaturat podobno przepuszcza się lepiej przez chleb niż przez maseczkę. W każdym razie, w ocenie sądu niewątpliwe było, że obwiniony odmówił podania policjantom swoich danych osobowych, a tym samym swoim zachowaniem wyczerpał znamiona czynu zabronionego z artykułu sześćdziesiąt pięć paragraf dwa Kodeksu Wykroczeń. To oczywiście z wyroku i, i może nie wdając się w szczegóły, Że czy coś tu nie gra, czy, czy gra, to już jest sprawa, powiedzmy, tak to sąd określił. Jednocześnie wina sprawcy oczywiście nie budziła wątpliwości, gdyż nie zachodziły żadne okoliczności wyłączające lub ograniczające ją. No, drodzy Państwo, ale co jeśli to my mamy rację i nie było podstaw do legitymowania?
Babcia, ogarnij się, bo kurwa, bo mi...
Policjant wykazał się zajebiście dużym profesjonalizmem, doświadczeniem też myślę i myślę, że powinno się to pokazywać, żeby poszło w świat.
Ryzykujemy, że nasza godność zostanie zdeptana przez ludzi, którzy tylko noszą umundurowanie, a prawo mają za nic. Przykład, który zakończył się klęską policji, a przypieczętował ją Sąd Najwyższy, to zaznaczam, zanim podniesie się kwik w obronie dobrze przeprowadzonej interwencji, czyli za portalem OKO kropka press i słynna sprawa babci Kasi. siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Sąd Najwyższy ostatecznie zdecydował, że babcia Kasia jest niewinna. Policjanci oskarżyli Katarzynę Augustyniak o naruszenie nietykalności cielesnej, znieważenie. Warszawski Sąd Okręgowy siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku uniewinnił babcię Kasię. Prokuratura wniosła jednak kasację. No i Sąd Najwyższy uznał kasację za bezzasadną. W sytuacji pokojowego charakteru zgromadzenia, spontanicznego, władze publiczne powinny wykazać pewien stopień tolerancji, aby wolność zgromadzeń gwarantowana w Konstytucji, jak i w orzecznictwie Europejskiego Trybunału Praw Człowieka nie została pozbawiona swojego charakteru i nie straciła swojej istoty. To jest uzasadnienie sędziego wyroku. Sąd bardzo docenił to, że obywatele bronią praworządności, że korzystają w tym zakresie z wolności zgromadzeń. Jest to jedno z najbardziej przełomowych orzeczeń dotyczących wolności zgromadzeń w tym wypadku. Funkcjonariusze zarzucali tejże babci, że była agresywna, szarpała, znieważała policjantów. Trafiła przed tak zwany sąd dwudziestoczterogodzinny. Była uniewinniona dwukrotnie, ale policja nie odpuszczała. W końcu, no tak jak widać, kasację złożyła do Sądu Najwyższego prokuratura. No i dupa! Wyszło jednak na to, że policja łamie prawa obywatelskie, bo tak w zasadzie należy interpretować, przynajmniej moim zdaniem, ten wyrok. Bo Sąd Najwyższy potraktował sprawę nie tylko jako przypadek Katarzyny Augustynek, ale wypowiedział się przy tej okazji szerzej w sprawie wolności zgromadzeń. Czyli Sąd Najwyższy stwierdził, że władze publiczne powinny wykazywać pewien stopień tolerancji. Prokuratura nie tylko oskarżyła babcię Kasię, ale też między innymi kwestionowała spontaniczny charakter zgromadzenia. I argumentem przeciwko spontaniczności protestu miało być to, że został rozpropagowany w internecie. No, w dzisiejszych czasach to prawdopodobnie nie byłoby rozpropagowaniem w sytuacji, gdyby ktoś to wykuł na kamiennych tablicach, prawda? I nie mam na myśli tych z dziesięcioma A może nie idźmy w stronę przykazań. Sąd Najwyższy się z tym nie zgodził. Uznał, że nie było ośrodka logistycznego odpowiedzialnego za przygotowanie zgromadzenia. Podkreślał, że zwołanie protestu było powodowane pilną potrzebą zamanifestowania swoich poglądów, ale też yy, podyktowane tym, co miało wydarzyć się tego dnia. I Sąd Najwyższy podkreślił, że jeżeli z wolności gromadzenia się nie można korzystać we właściwym czasie, to traci ona znaczenie. To jest powołanie się na wyrok z trzeciego kwietnia dwa tysiące siódmego roku. I sąd zwrócił również uwagę, że nasilona interwencja policji została zastosowana tylko wobec Katarzyny Augustynek, choć obok niej stały też inne osoby. Oraz okoliczności nie wskazują, żeby jej zachowanie stanowiło zagrożenie. Dalej Sąd Najwyższy zaznaczył, że to władze powinny tak zorganizować ruch uliczny, żeby umożliwić zgromadzenie. Jeżeli zgromadzenie przebiega spokojnie, policja ma obowiązek tolerować i chronić zgromadzenie, a nie siłowo tłumić taki protest. I to są słowa z kolei pani mecenas Agaty Bzdyń. Tak więc legitymowanie jest w ten czas formą nielegalnie wywieranej presji na obywatelach tak naprawdę. I drodzy Państwo, podsumowując na pytanie z komentarza, tak, podtrzymuję, że obie wypowiedzi i oba filmy wskazują ten sam problem, choć ukazują go z różnych stron. Czyli nawiązując do filmów audytu obywatelskiego i filmu Prosto o prawie, oczywiście, że tak powiem, odnośniki z tyłu za mną tradycyjnie. Tak więc ci panowie właściwie podeszli do tematu. Cały numer polega na tym, że zgodnie z artykułem sześćdziesiąt pięć Kodeksu Wykroczeń to rozbija się wszystko o obowiązek, czyli to, kto wbrew obowiązkowi. I drodzy Państwo, tak naprawdę pytanie jest inne. Czyli pytanie jest o to, na ile podejmujemy ryzyko takiej walki o swoje prawa, i to dosyć nierównej, bo nie ukrywam, że nie bawię się w falandyzację prawa, aby udowadniać, że nie, nie udzielać to to samo, co okazywać, bo jednak udzielenie wiąże się z przekazaniem dokumentu do rąk funkcjonariusza, a tym, co powoduje, że nie muszę tego robić, to jest bezprawność działań w konkretnej sytuacji. Czyli bezprawność samego legitymowania, kiedy nie muszę tego zrobić. Ale w moim wypadku to nie będzie oznaczało, że będę, będę prowokował policjanta do bezzasadnego zastosowania na przykład środków przymusu, zatrzymania. Bo nie ukrywam, że prościej i spokojniej mi Po prostu przy biurku, w chamski sposób, cały materiał, który mam dowodowy, nawet nie zamieszczać w internecie, ale kierować w formie skarg, czy do, na przykład doniesień do prokuratury. I może jest to bezczelne, ale odpowiedzmy sobie na inne pytanie. Czy nie jest bezczelnością karanie za drobnostki i nieodpuszczanie obywatelom przez policjantów jakichś drobnych uchybień? Bo w tej sytuacji jednak jestem zwolennikiem, skoro statystycznie ma być tyle i tyle mandatów, to może jako społeczeństwo zamiast bawić się w publikacje niezasadnych legitymowań w internecie, to może czas zacząć kierować pisma do odpowiednich organów i stosować tę słynną zasadę, czyli jak to się mówi, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubańczykom. I to tym optymistycznym akcentem, drodzy Państwo, biorąc pod uwagę, że warto przede wszystkim zastanowić się, czy chcemy podejmować ryzyko siłowej konfrontacji na miejscu z policjantem, czy jednak nie zabierzemy mu więcej czasu, egzekwując swoje prawa przed organami, które są do tego powołane. Tak więc za dzisiaj dzięki serdeczne, pozdrawiam i do zobaczenia we wtorek. Trzymajcie się ciepło.